Siema, witajcie po krótkiej przerwie spowodowanej przez pandemię. Wracamy na skateparku w górze. Dzisiaj jest 21 stycznia, dzień babci, więc składamy wszystkim dziadkom i babciom życzenia. I dzisiaj nagramy scooter checka. Ze mną są tutaj chłopaki, nasze wszystkie Instagramy. Tutaj będzie nasz Instagram scootlife. Zapraszamy do obserwowania. Ja zaczynam pierwszy. Mam kierownicę EGW tytanową. Moja ulubiona kierownica i myślę, że chyba najlepsza na rynku. Mam gripy Odi Softy, moje ulubione, są bardzo miękkie. Barendy Odi. Mój system kompresji to SCS, czarny Lucky. Widelec Elite, Elite Profil, deck Lucky Prospect 2021, 4,7 cala szerokości, długości nie pamiętam. Kółeczka to są z przodu Lucky Atom, a z tyłu MGP. Kółka za niedługo będą wymieniane, myślę. Grip tape najlepszej firmy na rynku, My Grip, już trochę zjechany, trzeba wymienić na nowy. Stery to są MGP z hulajnogi VX8 Team. No i to chyba wszystko, więc przechodzimy do następnego uczestnika.
Siema, jestem Dominik. Zaczniemy od góry. Gripy MG... Kurde, jakie MGP? Odisofty. No, tutaj, no, tylko czarne.
Takie same jak ja. Barendy też Odi.
Barendy takie same. Kierownica T-Bar Ethic Tenacity. Wlepa My Grip, polecam. Zacisk Ethic Self Rainbow. Stery to są jakieś MGP seryjne, nie wiem, co to jest. Takie, polecam. Widelec District FK, coś tam, no. Koła Mobino. Deck mam Fusion Z350 2021 Grey. No, fajny jest bardzo. Tylko papier już się ściera szybko. Będę musiał kupić lepszy, taki jak ma Kuba. No. Jeżdżę bez top capa, bo 15 gram piechotą nie chodzi.
Dobra, ale jeździ na stalowej kierownicy.
Nie, nie, nie!
Mój Instagram jest tu. I twój set to jest cała hulajnoga kompletna Ethic Erawan. To jest SCS Longway i widelec Elite Profil tak samo jak ja. Dobra, przechodzimy do Igora.
Siemano, witam i ogólnie tu mam gripy Odisofty, różowe, kierownice Addicta, nie pamiętam jaką.
Patrz w kamerę!
Clamp Etika, stery MGP, ale nakładka jakaś Districta chyba. Widelec mam ten sam co Dominik, koła też mam te same co Dominik.
Ale inna kolorystyka?
No, takie jakieś.
Fioletowe. I co to za dek?
Ale deck MGP VX6 Extreme. Mega fajne wymiary, lubię MGP, dlatego go mam.
Masz w planach kupić nowe części do swojej hulajnogi?
Tak, mam.
Chcesz zdradzić jakie?
Tytan.
Dobra, ale po cichu. Lucky Prospect 2021, kierownica tytanowa.
Przed chwilą powiedziałem, że nagrywamy samego ScooterChecka, ale okazuje się, że film będzie za krótki, więc nagrywamy jeszcze do tego vloga, więc zapraszamy do oglądania. Sprawa jest taka, że ja mieszkam akurat w Lesznie i znajduję się w górze na skateparku i nie wziąłem ze sobą ani kasku, ani ochraniaczy i nie ma mi kto pożyczyć, więc postaram się chłopakom bardziej nagrywać klipy niż sam sobie. Chyba że mi nagrają jakieś chillowe klipy. Igor, dawaj coś do kamery. Z pierwszej, co jest? Mam do was wielką prośbę, dajcie znać w komentarzu, czy wolicie vlog typu, że leci muzyka w tle i edity lecą, czy wolicie, jak coś się dzieje na skateparku, czy gdzie tam nagrywamy vlogi. Proszę, dajcie znać w komentarzu, to będzie dla nas informacja wielka, co chcecie na naszym kanale. Dobra, no to my przechodzimy do klipów.
In love with a white girl, she soft as powder. I get hot around her. I whip her right here. She French, I'm a coke boy. Don't fuck with broke boy. She know I'm a dope boy. She say give me dope boy. In love with a white girl, she soft as powder. I get hot around her. I whip her right here. She French, I'm a coke boy. Don't fuck with broke boy. She know I'm a dope boy. She say give me dope boy.
I seen 15 bricks today. You make 15 bucks an hour. Robbing ass niggas in the kitchen playing with flour. I got all this.
Tutaj mamy pomysł, zahaczyliśmy i Igor za chwilę będzie latał na vlogu.
Rozpizdam się tak.
Dawaj, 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 dawaj. Siema, jesteśmy w kolejnym dniu. Ogólnie jest taka sprawa, znalazłem klipy z poprzedniego tygodnia i teraz wam je wszystkie pokażę. Zapraszam na nasz Instagram, subskrybujcie nasz kanał.
In love with a white girl, she soft as powder. I get hot around her. I whip her right here. She French, I'm a coke boy. Don't fuck with broke boy. She know I'm a dope boy. She say give me dope boy. In love with a white girl, she soft as powder. I get hot around her. I whip
Right here, she French, I'm a coke boy. Don't fuck with broke boy. She know I'm a dope boy. She said,
Jestem razem z Wiktorem, oczywiście tutaj nasze Instagramy i lecimy na skatepark ponownie. Yo! Mamy 22 stycznia, a jest 11 stopni. Jest bardzo fajna pogoda. Dawaj whipcheck. 5, 4, 3, 2, 1, dawaj, dawaj, dawaj. Było. Trzeba uważać na samochody, prawda?
Dobra, to masz chwilę na zrobienie heela. Raz. A, dobra.
Dawaj, dawaj, nagrywaj.
No. Cio.
Tak wygląda nasza droga na skatepark.
like W tricks, oh, I should've been a beggar. In love with a white girl, she soft as powder. I get hot around her. I whip her right here. She French, I'm a coke boy. Don't fuck with broke boys. She know.
Ja już po krótkiej rozgrzewce, dzisiaj już mam ochraniacze, jak widać. I próbuję zrelearnować buttercupa, bo mam lekki problem z nim. Dobra, to idziemy do nagrywania.
You was playing games, got you dancing in the middle of the club, got you dancing in the middle of the club. I know what you chasing, you can only get this feeling from a thug. You can only get this feeling from a thug. Tears falling and it's liquor in your cup. All you really want is love. Baby, all you really want is love. Only talk to bosses, independent, can't be fucking with a scrub.
Zrobiłem buttercupa ładnego. Z nami jest Dominik.
Dzień dobry.
Trochę zmęczony jestem. Słońce nawet grzeje, jest dosyć ciepło, co nie?
Tak.
Na krótki rękaw będziemy jeździć?
Nie.
Nie. Dawaj coś na rozgrzewkę.
Kurwa, jakie sketchy, nie no! Nie polecam siebie.
Games got you dancing in the middle of the club, got you dancing in the middle of the club. I know what you chasing, you can only get this feeling from a thug. You can only get this feeling from a thug. Tears falling and it's liquor in your cup. All you really want is love. Baby, all you really want is love. Only talk to bosses, independent, can't be fucking with a scrub. Girl, I know you can't be fucking with a scrub.
Nie widziałem deku.
Ujojojoj.
Nie lubię.
Zróbcie tutaj oświetlenie, proszę. Bo się to tak kończy.
Nie widziałem deku, nie polecam.
Z pierwszej?
To jest pierwszy?
Tyle ode mnie, tyle. Najgorsze jest to, kiedy po całym dniu ciężkiego katowania ten trik, który ciągle robicie, wam nie wyjdzie. Ja tak miałem z Unless Kickless. Tutaj może będzie kilka prób wyświetlonych. I za każdym razem prawie robiłem to na jedną nogę. Więc następnym razem postaram się to nagrać. Dobra, to my już przechodzimy do żegnania.